Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony DariuszIII, tak. Słuchajcie, dzisiaj coś innego, nie Metin 2. Czemu? Powiedzmy, że w Metinie zrobiło się już wszystko, co było do zrobienia, a GF ma nas po prostu w nosie, więc papa. Czy na długi okres czasu? Jeszcze nie wiem. Wszystko wyjdzie w praniu. Jak widzicie, gra jak gra. Wszystko wyjdzie po prostu w dalszej części programu, że tak powiem. Na początku tam, przepraszam, tutaj zaraz będzie taki trochę chyba się mi zrobi jakiś lag. Znając życie, zaznaczę sklep, dosłownie. Okej, co jeszcze? Ta gra jest po prostu... Wszyscy mówią, że jakieś ma strasznie duże wymaganie. Ja powiem, że tego nie odczułem. Przede wszystkim zauważyłem tylko jedną fajną rzecz. Nie ma lagów. A jak będą lagi, to może coś zobaczymy. Ale to będą takie, wiecie, tylko tyk, pojawi się kilka rzeczy nowych na pulpicie i po prostu koniec laga. Co do gry, jest bardzo intuicyjna. Czy można w nią grać nie znając angielskiego? Ja myślę, że chyba tak. Jeśli ktoś by tylko, nie wiem, chodził na te dungeony, czy jak coś tam zwie dokładnie. Tutaj, więc ja myślę, że chyba można. Czy jest potrzebny jakiś wypasiony komputer? Wątpię. Ważne tylko, żeby coś tam, wiecie, potrafić zagrać samemu. Czy gra jest popularna? Jak popatrzyłem na ilość ludzi, jakich jest na wszystkich tych cechach, tam, nie wiem, jest ich bardzo dużo, bardzo dużo cech channeli. Powiem wam, że całkiem ciekawie to wygląda. M1 jest dosyć intuicyjne, tak samo jak cała gra, ale pamiętajcie tylko o jednym. Czytajcie. Ja tak na początku myślałem, a nie będę sobie czytał misji, a nie patrzyłem w ogóle, gdzie co można odebrać. To dzisiaj tak po prostu sobie polatałem i szukałem eku, gdzie można odebrać. Już wiem, że w młynie, w karczmie, no nie wiem, nieważne. Gra nie jest tylko taką zwykłą sieczką. Trzeba trochę pomyśleć z jednego prostego względu. Jak nie pomyślisz, to możesz się zabić na przykład takim słupem albo takim, wiecie, no, kółeczkiem.
W grze można wszystko praktycznie ruszyć, podnieść. Jest dużo interaktywnych elementów. Skille. W Metinie ile jest? 6? Tu naliczyłem, oj, dużo, dużo, bardzo dużo. Potworów. No na razie tam mały level, więc nie wiem, jakie są wyżej. Pewnie hardkorowe jakieś. Przykład gdzieś na YouTubie chyba widziałem, jak walczyli ze smokiem. I to takim smokiem, wiecie, z prawdziwego zdarzenia, nie takim cztery łapki i adios. I nie umiejącym latać. Ja myślę, że jeśli będę widział jakąś ciekawą mapę, to po prostu zrobię dla was specjalnie film. Czy często z tej gry by były filmy? Ja myślę, że tak, bo jest dosyć naprawdę ciekawa, interesująca i po prostu warto w nią zagrać. Czy będą jakieś party? Pewnie tak. Czy z kimś zagram? Możliwe, jeśli jakiś tam Polak, nie Polak, ktokolwiek mnie złapie, to chętnie się dołączę do grupy i przejdę na daną misję. To się dungeon chyba nazywa dobrze. Niech już tak zostanie misja. Na YouTubie nie widziałem za dużo filmów z Vindictusa, dlatego postanowiłem zagrać w tą grę. Ja trafiłem całkiem przypadkiem na tą grę. Wyświetliło mi się po prostu w polecanych. No i tak zobaczyłem. I powiem wam, że całkiem ciekawa się wydała. Zresztą jedna osoba mi powiedziała, że jak popatrzyła, w co ja gram, to się zapytała mnie, a gdzie Metin? No to proszę bardzo. Nie ma. Znaczy ja myślę, że tam jeszcze jakieś kilka filmów z Metina się na pewno kiedyś nagra. Ale tak naprawdę to sami wiecie, co tam się dzieje. Jeden wielki syf. Czy to forum, czy gra. To wszędzie to samo jest. Próbują się ratować, ale coś im tu nie wychodzi. Co do gry powiem wam tak. Jakbym nie miał 10 palców, to byłoby trudno w to zagrać. Metina można grać wsadem i tym najmniejszym paluszkiem. No, czyli tak 4 palce dla Metina są potrzebne tutaj Ja myślę, że tutaj to przydałoby się 10, dwie rączki i jeszcze noga do tego. Bo jest naprawdę tyle kombinacji wszelakich, że ciężko by było. Ciężko jest to wszystko ogarnąć tak, żeby był jeden ciągły kombos o różnej kombinacji. Jedyna tam na początku rzecz, jaka zauważyłem, to że tracę HP, jak atakuję jakimiś tam bardziej skomplikowanymi kombosami, ale to myślę, że jeszcze rozkminię, co, gdzie, jak. No, ja się przyznam, że na razie tą grę poznaję. Grałem w nią może już 2,5, może 3 godziny. I powiem wam, że no bez porównania, naprawdę, no dla mnie jest świetna. Mam nadzieję, że wam się też będzie podobało. I jest tyle tutaj opcji wszelakich, no jakbyście sobie nawet ją pobrali, to zobaczycie, że to nie jest jakaś tam pierwsza lepsza gra, tylko bardzo dopracowana gra. Bardzo nawet. Bardzo. No. Zajebiście dopracowana i tyle, no. W innych grach, no, przepraszam bardzo, ale widzieliście, żeby można było sobie naprawić, nie wiem, zbroję, każdy element ekwipunku osobno. No. I coś czuję, że tego ekwipunku jest bardzo dużo, bo jak tam na tym całym mieście widziałem osoby, to ciężko było zobaczyć dwie tak samo ubrane osoby. No ale myślę, że to jest po prostu kwestia wyboru tam na początku. To można zobaczyć takie same osoby. Level maksymalny i te inne rzeczy jaki jest, no jeszcze niestety nie wiem, ale myślę, że się kiedyś tam dowiem. Myślę, że za kolejne 3 godziny będzie już lepiej. No aktualnie teraz będzie chyba boss, coś mi się tak wydaje, bo jest taki teleport jakby. O, i dobrze trafiłem, że jest boss. Boss, no to światełko, no kurczę, nie oszukujmy się. O i widzicie, teraz straciłem trochę HP, ale to chyba przez to, że zwaliłem sobie na głowę tą budowlę. Albo jakiś kamyk inny, no nie wiem. O, ten piękny kamyczek. No okej, i się odblokowała kolejna mapa. A już myślałem, że to będzie koniec, a tu jeszcze jednak coś się szykuje. No i no, chyba znowu boss będzie. Super, lubię bossy. Oj tak, tutaj będzie boss.
No, to trzeba się napić, nachlać się jak dzika świnia i zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Aha, to ten boss jest bardzo fajny. Nie jest jakiś tam mocny czy coś. Ale pobawimy się kombosami, popijemy poty, żeby to dłużej trochę trwało niż kilka sekund. Piękny czerwony potworek. I powiedzcie mi, że nie widzieliście kiedyś taki film? Bo ja nawet na początku nie widziałem, jak zacząłem w to grać. A tutaj już, wiecie, kolejna misja i już tak, kolejny filmik. No okej, no to teraz trzeba szefa gnoli załatwić. Chodź. No tak jak mówiłem, z lagami, jak jest więcej trochę potworów, to trochę się zdarza i za dużo kombinacji strzelam. Dobrze. O, i widzicie, jest jeszcze taki fajny efekt, że jak już się ma mało HP, to się świeci ekran na czerwono. To jest chyba zaciągnięte trochę z innych gier. Nie wiem, Hitman czy coś takiego tam też było. Max Payne, o. No, dosyć ciekawie się prezentuje ta gra. No, nie oszukujmy się. To jest gra internetowa, tak? To nie jest gra typu, nie wiem, WoW. Ale też jest całkiem ciekawa. No. Muszę wam się przyznać, że nie spodziewałem się tego, że po produkcji, to jest chyba koreańska, takiej zabawy będę mógł się spodziewać. O, i boss pole. Co dostałem? Aha. O, i tu też jest fajny motyw, że się automatycznie screeny robią. I tadam! Dobra, to by było na tyle. Pa, pa.